Strefa Agile. Zaczynamy! Cześć, Strefa Agile z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam trochę opowiedzieć, dlaczego wolę w najbliższym czasie Stany Zjednoczone, a nie Polskę, jeżeli chodzi o inwestowanie. I trochę Wam opowiem też o sektorze, w którym warto zacząć budować swoją pozycję. Chodzi o rynek amerykański, a oprócz tego, dlaczego technologia dalej w Stanach Zjednoczonych to będzie ten kierunek, który będzie wyznaczał dalszy wzrost rynku. Więc zaczynając jakby od tego, dlaczego Stany i jak ja to widzę. Słuchajcie, no widzę to w ten sposób, że dzisiaj mamy końcówkę czerwca. Jest takie powiedzenie, że należałoby uciekać z akcji w maju i wracać, nie wiem, w październiku. Ja jasne, rozumiem, tylko że jakby sezonowość i spojrzenie na to, jak wyglądają poszczególne miesiące, mówi nam wyraźnie, że oczywiście czerwiec jest często słabym miesiącem, ale lipiec jest miesiącem raczej pozytywnym, albo to nawet bardzo pozytywnym, czego się nie dostrzega, a trochę tak mówiąc o tym sell in May and go away. Natomiast sierpień jest takim miesiącem pół na pół, raczej in minus, natomiast wrześnie są bardzo słabe. Ja mówię o tym dlatego, że na bazie tej cykliczności tych danych, które Wam tutaj przedstawiam w takiej słownej trochę formie, będę budował także swoje pozycjonowanie w najbliższym czasie. Co to oznacza? To oznacza, że zakładając to, że lipiec będzie pozytywny dalej, no to pewnie nic tutaj nie będę zmieniał, to znaczy nie będę dokupował spółek raczej amerykańskich w tym momencie, a raczej będę budował pozycję gotówkową, żeby móc, a właśnie w tym sierpniu, czy też we wrześniu ostatecznie te pieniądze przenieść na rynek amerykański. No i skąd jakby te pieniądze wezmę? Z poprzednich filmików doskonale wiecie, że ja trochę podchodzę do rynku polskiego na bazie dywidend, dlatego że jest to waluta, która jest mi potrzebna, powiedzmy, do życia, więc tak jest zbudowany portfel, aby portfel dywidendowy dostarczał tych pieniędzy na konsumpcję, na opłaty, na jakieś proste rzeczy. No i w tym roku z racji tego, że trochę już ten rynek polski urósł, większość tych swoich dywidend z rynku polskiego będę zatrzymywał w formie gotówki. To jest pierwsza informacja, ponieważ jak wiecie, ja często robię tak, że reinwestuję te środki, znaczy dostaję dywidendę, a właściwie w dzień odcięcia dywidendy dokupuję akcji danej spółki. Tym razem w tym roku tak tego nie będę robić. Czyli te dywidendy, a mamy teraz okres dywidendowy, więc to idealnie się wpisuje czyli w tym sierpniu, wrześniu jeszcze ostatnie dywidendy, ale już teraz w czerwcu dywidendy z kilku tematów powchodziły, no kilkunastu tak naprawdę, więc tej gotówki jest coraz więcej. No i tutaj macie wykres oczywiście dolara do złotówki, gdzie dzisiaj dolar jest po 3,61, czyli widzimy ciągle spada. Ja rok temu postawiłem taką tezę, że dolar będzie szedł do 3 złotych. Oczywiście to nie o to chodzi, że on będzie po 3 złote, ale ten kierunek jest jasny, tak? Widzicie te górki i dołki, które są tutaj, tak? Jedziemy cały czas w dół, jakbyśmy jakąś tam linię nawet wyrysowali, no to jest, oj, to jedziemy cały czas w dół, nie? Że to jest tak. No i moim zdaniem ten trend zostanie jakby utrzymany i tego należy się spodziewać. Co to powoduje? No to powoduje, że jeżeli mam te dywidendy w formie złotówek, będzie więcej, no to oczywiście tych dolarów będę w stanie mógł kupić więcej. Czy robię to teraz? Tak, robię już to teraz. Te pierwsze dywidendy, które wpłynęły do mnie i które nie reinwestowałem, bo to w większości były niereinwestowane środki, zamieniam na dolara. Dlaczego? Dlatego, że podobną trochę sytuację pamiętam z 2008 roku, kiedy dolar był poniżej 2 złotych. No i wtedy tak sobie zacząłem patrzeć i kombinować, było to bardzo dawno temu, że sprzedając proste mieszkanie w wieżowcu w dużym mieście, byłem w stanie kupić 100-metrowy apartament z basenem w Kalifornii. To jest taki przykład. Wtedy się nie zdecydowałem na ten ruch, ponieważ musiałbym w tamtym czasie sprzedać wszystko i żeby mieć ten apartament. Dzisiaj, trochę pamiętając tą historię, będę wykorzystywał jakby to. Oczywiście nie będę kupował na ten moment apartamentu w Stanach Zjednoczonych, choć jeżeli będę chciał, to konsumpcyjnie mogę to zrobić, ale chciałbym po prostu nabyć aktywa w dolarze, tak? To jakby ja nie jestem takim nieruchomościowym klientem. Aktywa rozumiem troszeczkę inaczej niż nieruchomość, więc wykorzystując tą cenę dolara będę zamieniał złotówki na dolary i będę kupował aktywa dalej dolarowe, aby mieć ich więcej, ponieważ takie sytuacje, kiedy ten dolar jest słaby bądź bardzo słaby, jakbyśmy sobie popatrzyli na ten wykres, przesunęli go do tyłu, no to taki poziom mieliśmy w 2021 roku, kilka razy w 2020 roku, ale to wiadomo, to były sytuacje covidowe, więc de facto musielibyśmy się 3,30, to mamy 2018 rok, No i znowu dołek właśnie poniżej tych 3 złotych, tu nawet widzicie, zdarzały się w 2014, czyli raz na 4-5 lat ten dolar po prostu się osłabia. Te cykle 16-letnie dolarowe już troszeczkę nie funkcjonują, ale chodzi o to, żeby te momenty, które się zdarzają raz na kilka lat, po prostu wykorzystywać, tak? Ktoś powie, no ale po co te dolary? Polska tak pięknie rośnie, lepiej trzymać złotówki i tak dalej. Ja mówię, ok, to musicie zwrócić na jedną rzecz, że Polska aktualnie te wzrosty, które mieliśmy, bazowały na tak zwanej sytuacji mnożnikowej. Mówiąc w skrócie, po prostu byliśmy mnożnikowo tani, no i byliśmy kupowani, ponieważ te mnożniki dobrze wyglądały. I to wynikało z efektu bazy i z wielu innych rzeczy, ale dalej nie ma możliwości takiej, aby na bazie tylko tych niskich wycen dalej te akcje rosły, to znaczy, żeby dalej były one atrakcyjne dla inwestorów. To jest tylko możliwe w takiej sytuacji, kiedy mamy jakiś trend, jakiś mamy FOMO, że wszyscy się rzucają na jakiś konkretny sektor i to jest raczej możliwe tylko w Stanach Zjednoczonych, z Polską raczej nie. Więc teraz, żeby Polska rosła, potrzebne są fundamenty, tak? Już teraz trzeba pokazać tak naprawdę fundamenty, lepsze wyniki i to się w pewien sposób dzieje. Dlatego też nigdy bym nie powiedział na ten moment, aby z Polski uciekać albo zabierać środki. Absolutnie nie. Ta Polskę trzeba mieć, warto mieć i ma ona oczywiście swój potencjał, ale już na bazie wyników, czyli raczej to powinien być taki wzrost naturalny, swobodny, wynikający z fundamentów, a niekoniecznie takie, wiecie, wzrosty po 30%, które mieliśmy w pierwszej połowie tego roku. Więc jakby z tego też moja strategia, aby te dywidendy zatrzymać, zamienić na dolary i kupić akcje amerykańskie. Na początku też Wam powiedziałem, jaki to będzie mniej więcej timing. To się fajnie spina, ponieważ sezon dywidendowy w Polsce to jest tam powiedzmy od maja do września, więc w tym czasie dość dużo środków napłynie, bo wiecie, że te spółki typu Kęty, Orlen, PZU, ale wiele, wiele innych, które mam dzisiaj w portfelu, dadzą bardzo, bardzo wysokie dywidendy. To jest rok taki naprawdę bardzo obfity. Nie dzieje się to tak zawsze. Tym bardziej chciałbym to wykorzystać. No i umówmy się, że moje postrzeganie rynku amerykańskiego jest takie, że dalej mamy do czynienia z takim miejscem, w którym to można jak najwięcej zarobić, a wynika to tak naprawdę z najwyższych marż, które generują Amerykanie, ponieważ jak wiecie, Amerykanie nic nie produkują specjalnie oprócz dolara, czyli mówiąc wprost, białe kołnierzyki siedzą i tylko przerzucają dolara w jedną czy w drugą stronę, a to powoduje też to, że ściągają najwyższe marże z tego całego rynku.
Dzisiejsza sytuacja geopolityczna próbuje to trochę zmienić, trochę przesunąć ten ciężar ciężkości. Na ten moment nic takiego fundamentalnego się jeszcze nie wydarzyło, aby ta sytuacja się mogła zmienić. Także sierpień, wrzesień, o tak mówiąc konkretnie, to będzie ten czas, kiedy będę dokupować kolejnych spółek. No i oczywiście patrząc historycznie, jak to wygląda, no to technologia w 80 kilku procentach zawsze, jakby to mówimy, performowała lepiej, czyli to był ten sektor, który dawał zarabiać najlepiej. Z racji tego, że tej technologii mam bardzo dużo, chciałem Wam powiedzieć troszeczkę o innym sektorze, który ja będę teraz obstawiał ze względu na sytuację makroekonomiczną i obniżkę stóp procentowych, która będzie w Stanach Zjednoczonych, ale też w Polsce. To spowoduje jednak, że ten konsument troszeczkę nam odsapnie i będzie bardziej wspierany. Tu jak widzicie jest o tabelka, czyli to będzie rynek tak naprawdę e-commerce. Dla tych, którzy już mają te portfele amerykańskie dość dobrze zbudowane, no to na pewno taki nowy sektor, o którym chciałem tu Wam powiedzieć, czyli ten e-commerce. Wybrałem 5 spółek, 3 powiedzmy, które są notowane na rynku amerykańskim, 2 na rynku polskim, więc także jeżeli ktoś by chciał postawić na taki sektorowe rozwiązanie, a nie kupując ETF-ów, bo ja nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem ETF-ów, wolę sobie wybrać spółki sam, więc to jest pewnego taka rodzaju taki ETF na branżę e-commerce. I tak, no zobaczcie, że tutaj oczywiście mam te kilka spółek. Zacznę od Amazona. Dosyć prosty wybór, no ale patrząc historycznie, świetnie dał zarobić dla mnie od 12 lat, ale chodzi mi o to, że wybrałem też tego Amazona, bo dla mnie z tej wspaniałej siódemki, z Magnificent Seven akurat, no ja jestem jakby zwolennikiem jakby Amazona, w tym sensie, jeżeli miałbym wybrać spółkę taką, która przetrwa 10-20 lat, no to na pewno Amazon to jest ta chyba jedyna z tej siódemki, którą ja tak wysoko sobie cenię, więc jeżeli chodzi o ten potencjał, to na pewno w pierwszej kolejności bym wybrał tą spółkę. Oczywiście musicie zwrócić uwagę, że ta cena dzisiaj gdzieś zbliża się do 220 dolarów, co nie jest tanio. Moja wycena taka DCF, którą robię, to jest na poziomie 230-235 dolarów, więc zbliżamy się powiedzmy blisko jakby tego punktu i to wtedy jest dla mnie wycena fair. No ale tak jak Wam wspominałem, sierpień czy też wrzesień w mojej ocenie przyniesie pewne spadki. Oczywiście one nie będą duże, zakładam. Raczej to brak wzrostów będzie takim przystankiem, ponieważ uważam, że Od października to po prostu rynek odpali wrotki, tak? No to odpali w ten sposób wrotki, że <laughs> będzie, zakładam, bardzo jakby mocne wzrosty i to jest moja bazowa strategia na ten dzisiejszy dzień. Oczywiście jest to związane z płynnością, ale z wieloma innymi rzeczami, tu nie chciałbym jakby wchodzić w te szczegóły. Także Amazon właśnie powinien troszeczkę się skorygować, powinien trochę jeszcze spaść. Zobaczcie, tutaj też ja łapałem te dołki w granicach 170, 175. Podobnie robiłem na Google'ach, mówię o dużych spółkach, więc zakładam, że ta wycena troszeczkę się może obniżyć no i wtedy śmiało mógłbym jakby takiego Amazona kupić. Co jeszcze? Co jeszcze z tego rynku? Z tego rynku Alibaba jak najbardziej, to też jest jakby e-commerce, tylko wiecie, Chiny i te kraje wokół Chin, jak najbardziej. Ta wycena w mojej kalkulacji to w granicach 140 dolarów, więc także jest jeszcze fajna przestrzeń do tego, więc bym dołożył także Alibabę, tak, tutaj jest Alibaba, czekajcie, o tak, tu mam Amazona, mam gdzieś, ok. Tu jest Alibaba. No i trzecia taka chyba mniej oczywista, mniej znana to Mercado Libre. Jest to spółka, która no, operuje na rynku argentyńskim, brazylijskim, na rynku takim latino i to spowoduje, i to jest spółka, która jest dosyć drogo wyceniana, no bo ja tutaj rzeczywiście, jak Wam pokazuję tą spółkę na tym poziomie, tak, ona jest 2500, a wyceny takie typowo, które się stosuje, no to jest taki poziom powiedzmy DCF-u 1500, 1600. Jakbyśmy popatrzyli na to, w jakim tempie się, że tak powiem, powiększają zyski w Mercado Libre, no tak to wygląda, to można powiedzieć, że ta wycena wskaźnikowa będzie się w bardzo szybkim tempie w mojej ocenie poprawiać. Ja osobiście bardzo stawiam jakby na tą spółkę. Zdecydowanie też rynek właśnie Ameryki Południowej, ale także z fintechów jest dla mnie też miejscem, które ja mocno obstawiam, ale to może w innym odcinku. Także jeżeli chodzi o trzy tematy takie zagraniczne, <laughs> powiedzmy z rynku amerykańskiego, no to ja nie kombinując za bardzo wybieram te trzy. Jeżeli byśmy popatrzyli na rynek polski i na ten sektor, no to oczywiście Allegro, tak? Warto moim zdaniem także e-commerce obstawiać w postaci Allegro. Tutaj mogę tylko dodać to, Że ja osobiście nie, po pierwsze uważam, że Allegro swoje problemy ma już jakby za sobą, czy już ma je rozwiązane, nie wchodząc w szczegóły, ale mimo wszystko ja wolę na Allegro posługiwać się kontraktami terminowymi, ponieważ polska giełda daje możliwość działania na kontraktach terminowych, więc Allegro to kontrakty terminowe, dlatego że po prostu angażuje mniejszy poziom jakby gotówki, które wykorzystuję, więc Allegro. No i druga spółka także z e-commerce, bazując na właśnie na obniżce stóp procentowych, bazując na tym, że konsument będzie miał więcej środków do dyspozycji. Oczywiście też Shoper, tym bardziej, że spółka teraz weszła do grupy Cyberfolka tak naprawdę, czyli mam wrażenie, że to też bardzo mocno jakby wesprze działalność Shopera. Prezes Dwornicki jakby deklaruje, że 100% czasu poświęca teraz dla Shopera, więc to też jest kolejna spółka z tego segmentu, którą ja obstawiam, która według mnie ma szansę także się rozwinąć, to takie trochę z tych mniejszych. Także podsumowując, sierpień, wrzesień, zakładam, że będziemy mieli spadki i wtedy to jest to czas na to, żeby rozważyć właśnie wejście w rynek amerykański, dlatego że dolar jest tani, dlatego że, jak powiedziałem, czwarty kwartał i dalej uważam, że rynek amerykański odpali właśnie wrotki. Mamy końcówkę czerwca, to jest dobry czas, gdzie mamy takie powiedzmy 2 miesiące z kawałkiem na to, aby przygotować się do tego, aby te dolary mieć. Ja lubię się przygotować trochę z wyprzedzeniem. Mocno naciskam na to, aby pomyśleć o tym teraz. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Cześć. Dziękuję, że oglądałeś do końca. Zapraszam Cię na następny odcinek. Cześć.